Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam coś, co jest naprawdę mega. Coś, co zostanie wprowadzone do jailbreaka, ale tylko na chwilę i zaraz wam pojedziemy do tego miejsca, pokażę w ogóle wam co i jak, wszystko, wszystko. I jeszcze przed tym to zachęcam was do zasubskrybowania, zalajkowania, zakomentowania, zadzwoneczkowania, yy, no. I napiszcie komentarz, na przykład, o, napiszcie komentarz, jak tam spędzacie wakacje. O, jestem bardzo ciekawy, pochwalcie się, co robicie w wakacje, bo są wakacje, jest naprawdę powoli się, zaczyna znowu robić ciepło, było wcześniej ciepło, teraz trochę zimniejsze, znowu się zaczyna robić ciepło, pochwalcie się, co robicie w wakacje, gdzie wyjeżdżacie i różne inne takie rzeczy. A jeszcze ja was przed odcineczkiem zapraszam na mój nowy kanał, jeżeli lubicie Minecrafta, lubicie Minecraftowe przygody Minecrafta w ogóle w jakiejkolwiek wydaniu, zapraszam was na mój drugi kanał, Mendi Minecraft. Piszcie sobie w wyszukiwarce YouTube'a albo w opisie będzie link do kanału Mendi Minecraft i wejdźcie tam pod ostatni odcinek i napiszcie yy, jestem tutaj. O, napiszcie jestem tutaj, ciekawe ile osób tam napisze w nowym kanale, jestem tutaj, zostawi słupka. Dobra, a my lecimy teraz w miejsce, gdzie zostanie dodane coś nowego, ale zostanie to dodane tylko na chwilę, a my lecimy już, pokażę wam co zostanie dodane. Dobra, tutaj. Uciekamy z widzami. Lecimy do miejsca, które jest bardzo ważnym miejscem aktualnie. Chyba mi się zdaje, że dobrze idę. Pamiętam dobrze to miejsce. Tak, pamiętam dobrze to miejsce. Dobra, lecimy. O nie! Dobra. Musimy wziąć sobie najlepiej najszybsze auto w jailbreaku. Dobra, gdzie jest najszybsze auto w jailbreaku? Tu. O, torpedo. Bierę to torpedo i lecimy tam, gdzie jest najważniejsze teraz miejsce update'u. I będzie w to weekendzik. Tak, ale co to będzie? Zostawcie teraz lajka, ja już wam mówię, co to będzie. Tylko tam dojedziemy i pamiętajcie, teraz jest czas na zostawienie lajka w czasie, gdy ja dojeżdżam, więc możecie zostawić lajkacza. A my musimy lecieć tu. O. Mamy tutaj wyspę. I musimy chyba stanąć najlepiej tak. Tak, tak będzie najlepiej stanąć na samochodzie. O, i w sumie tu nic nie ma. Widzicie bank, tak? Widzicie bank, o, coś tam. Mm. Coś tu jest? Nie, tu nic tak nie ma. Dużo miejsca. A teraz wam pokażę coś mega. Patrzcie. Tu nic nie ma. A teraz możecie zobaczyć na to. Mamy statek. Mamy statek. I co ogólnie Asimo nam mówi? Mówi nam, że... Mówi nam, że przyjedzie na chwilę statek. Tak? Ale no tylko na chwilę, bo nie zostaje tutaj w ogóle, tylko zrzuci jakiś nowy item i odpływa. Przetłumaczymy sobie to. I co to znaczy? Przetłumaczę sobie to. Kiedyś miałem łatwiejsze tłumaczenie, mi się to już popsuło.
No, muszę chyba tak sobie to przetłumaczyć, o. Tak? Nie chcę mi tłumaczyć, dobra. I możecie zobaczyć sobie idealny stateczek. Ej, kurczę, kozacko, patrzcie na tą palmę tu. Wszystko jest na Twitterze Badimo, sami możecie zaglądać, patrzeć, co się dzieje. Polecam wam wchodzić na Twitter Badimo. Od razu pokazuję wam bezpośrednio informację, żeby nie było, że screen mam gdzieś. On jest bezpośrednio od Asimo, który mówi, że statek zrzuci nam jeden item i sobie odleci, więc poleci, znaczy odpłynie, tak? No prawdopodobnie, więc zobaczymy. Jest prezencik, ciekawe co naprawdę dostaniemy. Jestem mega ciekawy i zobaczcie, to wszystko będzie tutaj, w tym miejscu. Cały stateczek, ja sobie tutaj pojeżdżę jeszcze trochę. Ale cały stateczek, który będzie wszystko tutaj, więc to będzie kozacko, naprawdę. Tu. Jakoś w ogóle się to zmieści, to będzie takie duże. Gdzie dotąd? To on prawie tu dotąd jest, no. Ale ja nie mogę się doczekać naprawdę, jak takie coś tutaj dostaniemy, bo to może być naprawdę ogromna zmiana dla nas. Ogromna zmiana względem tego, co tu będzie się działo. Dobra, a w międzyczasie ja, korzystając z okazji, to ja mogę w sumie iść sobie zarobić. Jailbreak Power. A wy napiszcie w komentarzu, co sądzicie o tym statku, jaki to może być ten tajemniczy item. Co oni mogą w ogóle chcieć nam dać, bo ja nie wiem, ale co mogliby nam chcieć dać piraci? Lornetki mamy. Co mogli piraci nam chcieć dać? Może to jest import, więc w sumie nigdy się nie dowiemy, bo to każdy, wszystko mogą mieć z jakichś obcych, dalekich terenów. W ogóle naprawdę to nie wiem, jak oni przypłynęli, bo nigdzie nie ma odpływu takiego do morza. Dobra. Więc ciekawe, ciekawe jest, zastanawiam się naprawdę, jak oni to zrobili, że tu przypłynęli takim czymś dużym. Okej, jest super. Dobra, musimy tylko połączyć. O nie. Dobra. Yy... Dobra, tak. Udało się, szybciutko! Dobra. Szybko, jak najszybciej, jak najszybciej, jak najszybciej, żeby jak najwięcej zdobyć. Ciekawe, czy mi się uda teraz więcej. Zobaczymy. W ogóle ten statek jest naprawdę duży. Zaraz jeszcze raz go zobaczymy. Kto nie widział statku, to sobie oglądniemy go jeszcze raz. Dobra. Hej, hej, Ksajok, hej, hej, witam cię bardzo serdecznie. Dobra, lecimy szybko. Jak najwięcej musimy mieć. Uratowaliśmy się. Uratowałem się w ostatnim momencie.
Uratowałem się w ostatnim momencie momentów. Coś niesamowitego. Dobra, chociaż tyle. O, i mogę odlecieć. Dobra, w ostatnim momencie momentów się uratowałem, więc jeszcze raz polecimy w ogóle. Zobaczymy sobie teraz ten. Dobra, chodź jeszcze tutaj szybko. Nie, nie strzelaj we mnie. No nie, no mówiłem, nie strzelaj we mnie. Halo, czemu mnie chcesz przebić? Okej, dobra. Dobra, lecimy teraz w sumie jeszcze tutaj, tędy. I wodą! Autostradą wodą. Ej, no nie strzelaj we mnie, ja nagrywam odcinek, on we mnie strzela. Halo, to jest niefajne. Dobra, e, udało się, dobra. Uciekliśmy mu, już we mnie nie strzeli. Dobra, tutaj. Tu i najważniejsze. No. Tu ktoś pisze, że mu nie strzelał i przeskoczyłem przez palmę. O nie, co się dzieje z wodą? Nie, już nie działa. Już skończyło się całe niterko. Dobra, i w sumie tu będzie cały statek, on będzie ogromny. Zobaczcie na to, jaki on będzie ogromny, popatrzcie. On wystaje poza wyspę. Poza wyspę masz. I Majtek będzie u góry siedział. Ej, ja będę Majtkiem, na pewno u góry będę siedział, jak tylko statek przypłynie. Przypłynie na chwilę, ale ja od razu zajmę miejsce Majtka na samej górze. Wy napiszcie, jakie wy miejsce byście zajęli. Może gdzieś tu armaty na dole, albo gdzieś tu kapitan. O, albo stery. Stery przejąć można było, stery przejąć. To by było coś. Kurczę, nie mogę się doczekać statku. Zastanawiam się, jak on tu wpłynął. Jak on tu wpłynął, że Asimo go dodał na zdjęcie. Halo. No ja wiem przecież, że oni szukali. Zobaczcie, tędy nie mógł wpłynąć. W ogóle weźmiemy sobie przy... najszybszy pojazd jailbreaku w sumie, no bo to tak nie ma sensu. O, nasza motorówa. Jak on tutaj mógł wpłynąć? No tędy nie mógł wpłynąć, tak? No to było oby oszustwo. Nie, nie da rady tak. Tu. Ale tu jest za płytko. No może taki duży statek tędy płynął. Tam jest wodospad, to nie. Tu. Tu jest most. Widzicie? Też by tu nie wpłynął. A tu? Tu jest tunel. Też by tu nie wpłynął. Nie wiem, jak on dokładnie do nas dotarł do jailbreaka. Może, może wiem. Albo nie, bo to nie ma sensu. Jest jedna możliwość. Jak on dostał się na jailbreaka. Jest. Znaczy, to, to wiadomo, tu nie ma co szukać wyjaśnienia, ale... Bo raczej on to po prostu tylko to Asimo dodał bez niczego, ale jest jedna możliwość, patrzcie. Ten most się podnosi, tak. Te mosty też się podnoszą i on wtedy sobie tutaj przypłynął.
Dobra. I wtedy jak on te mosty tutaj, to też się podnosi i on se tu przepłynął pod. Patrzcie na to. I on se wpłynął tu. Normalnie. I tu se spadł. <laughs> I se dotarł na jailbreaka. Nie, no tutaj są żarty, kom- kompletnie żartuję sobie, ale w sumie nie ma miejsca, jakby taki duży statek mógł być na jailbreaku. Albo go tam zbudowali. To w sumie by pływał po tych naszych morzach. O, konkret. To by było coś konkretnego, żeby tu nam pływał. Ale o, uwaga! Nie, no dobra. Dobra, mamy naszego torpedo. W sumie to by było coś, jakby tam był doda- tak był zbudowany. Albo by się budował dopiero. Nie no, w sumie jak dali go zbudowanego, to przywiezie coś. Co może przywieźć? Piszcie w komentarzach, co on może przywieźć tutaj. Yy, co może przepłynąć nim. Jaki item? Jaka rzecz? Co takiego? Ja stawiam na... Stawiam w sumie na jakąś technologię. Jakieś bronie nowe, coś może tego typu? Jakieś pirackie bronie, coś? Muszkiety? Jakieś snajperki, coś? Bazuki? Stawiam bazuki, rakiety, snajperki, nowa ilość broni, żeby... O, będzie... Będą nowe bronie. O, stawiam na nowe bronie i tu możliwe, że będą nowe bronie. Zobaczymy. A ja teraz, drodzy widzowie, wam naprawdę dziękuję. Wbijajcie na mój nowy kanał, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, dzwoneczkujcie, trzymajcie się, żeby dla was. Wow.